To co, ruszamy za chwilę. O której mamy być u Zbyszka?
Zbyszka o 15.
O 15? Dobrze, to jakoś dojdziemy. Pogoda może nie jest zbyt piękna, ale tak jak w Hiszpanii, tak.
Tak jak w Hiszpanii. Galicja Kujawsko-Pomorska.
No <laughs> właśnie, Galicja Kujawsko-Pomorska.
Kajakiem dopłyniemy?
No zobaczymy, czy nam się uda, bo jak się nic nie poprawi, trzeba być dobrej myśli jednak. W końcu Camino to nie jest jakaś wycieczka turystyczna.
Moje Camino zaczęło się od wyjazdu do Hiszpanii. Przeżyłem mszę świętą w Santiago. I to było duże przeżycie dla mnie, ponieważ ja będąc z przyjaciółmi stałem obok grobu świętego Jakuba, który był przyjacielem Pana Jezusa. I to jest dla mnie takie ważne, że tutaj sobie stoję obok kumpla Chrystusa. Minęło 2000 lat, a czas się zatrzymał. I ta msza była jedną z piękniejszych mszy w moim życiu, jeżeli bym tak, o ile nie była najpiękniejszą.
Moje Camino zaczęło się jakieś 30 lat temu. Dzisiaj akurat się tak zdarzyło, że odkryłem drogę polską, o której wcześniej się nie mówiło, która przecież także jest równie stara jak i francuska, jak i wszystkie inne. Natomiast nie była na tyle popularna. Teraz jak gdyby ją odkrywamy i dzięki przyjaciołom, dzięki ludziom, którzy tworzą też tą drogę, się tutaj właśnie znalazłem. Dzisiaj jestem na Camino, ale nie sam, jak zazwyczaj, ale z moim przyjacielem, z którym pracujemy od lat wspólnie. On jest poetą akurat, ale jego teksty, jego poezja jakoś napędza moje myślenie w malarstwie i miałem tą przyjemność, że zilustrowałem kilka tomików jego poezji i wydaje mi się, że mamy wiele wspólnych myśli i pomysłów, jeśli chodzi o sztukę, jeśli chodzi o wiarę, jeśli chodzi o Boga. Jednym słowem, przyjemnie się nam razem idzie, bo możemy w ten sposób też jak gdyby weryfikować swoje poglądy w dyskusji, a jednocześnie jesteśmy przecież w przestrzeni, która jest do tego stworzona i po to właśnie tutaj się znajdujemy, dlatego idziemy, żeby wszystkie swoje jakieś wątpliwości między sobą rozwiewać, a jednocześnie zadawać pytania sobie, Bogu, albo milcząc, albo rzeczywiście prowadząc ożywione dyskusje.
Oprócz sztuki są jeszcze inne kwestie, które poruszamy, bo <clears throat> zarazem sztuka, jak i religia nasuwają wartości, takie jak prawda, jak uczciwość, wolność, Powiem tutaj żartobliwie, że jestem dzieckiem PRL-u, więc dla mnie PRL to znaczy prawda, różaniec, literatura. <laughs> To są dla mnie istotne rzeczy. To gdzie jesteśmy?
Karbówko? Osada Karbówko.
Karbówko.
Zobaczymy, co ona tam grzebie.
Poczekaj. Można oleju.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Oleju nam brakuje w głowie.
<laughs> To nam już nikt nie naleje.
Skąd jesteście panowie?
Z drogi.
Aha.
<laughs> Nie, idziemy na Camino.
A co to takiego?
Idziemy szlakiem Świętego Jakuba w kierunku Komposteli.
To co? Tak tu, nie? Piersióweczka.
Schowaj w dobrym tym. Masz kieszonkę tam taką.
Mam kieszonkę, pewnie, że mam.
O, może kajaczkiem przelecimy sprawę. W końcu Camino Polaco to kajak też.
Ale ja nigdy nie pływałem kajakiem.
No to gorzej. Bo ja wpływałem, ale dawno, już nic nie pamiętam. To idziemy do ognia. Jakieś ognisko jest to. Dziabniemy sobie kiełbaskę.
O.
A jeszcze słonko wychodzi pięknie.
Dasz mi wiosło?
Już ci dam wiosło.
Kij pasterski.
Tak jest kij pasterski. Nie kij pasterski, tylko kij podróżnika. Od 25 lat w Paryżu. W zasadzie połowę życia spędziłem we Francji. W pewnym sensie jest to druga moja ojczyzna. W Paryżu mam swoją pracownię, maluję obrazy, a od czasu do czasu, żeby też jakoś przeżyć, robię wizualizacje dla architektów, dla promotorów, dla ludzi, którzy budują nowe domy. Naszym celem dzisiaj jest dojście do kolegi rzeźbiarza, do jego pracowni. Więc dzisiejszy etap, mam nadzieję, niebawem zakończymy w przyjemnej atmosferze w pracowni rzeźbiarskiej. Idę w nieznane, więc nowe spotkanie, nowy człowiek, nowe doświadczenia. Mam nadzieję, że nowa przygoda.
To jest fantastyczne, że <clears throat> prowadzę przyjaciela do innego przyjaciela, no, a ten inny przyjaciel też może prowadzić jeszcze do innego przyjaciela. Ten etap kończy się w Ciechocinie i tam mieszka Zbyszek Mikielewicz. On jest rzeźbiarzem, Miałem też kiedyś <clears throat> takie wspólne projekty. Była taka koncepcja zrobienia Zbigniewowi Herbertowi pomnika. Później ja wyjechałem do Francji i tak po prostu zostało. Jak dziś dojdziemy do Zbyszka, to będzie wiele miłych rozmów i pewnie nowych pomysłów przyjdzie dużo.
Jest to droga wartości. Tutaj, nie wiem, trudno mi jest wartościować w tym momencie, jakie to są wartości. No, dla mnie jest to droga jak gdyby przypomnienia sobie i przypominania sobie, tudzież odświeżania tych podstawowych nawet wartości, które każdy człowiek powinien w życiu szanować, dochowywać i przestrzegać. Ten czas, gdzie się idzie tą drogą, nieważne w jakich okolicznościach, dzisiaj mieliśmy dużo deszczu na trasie, to niczemu nie przeszkadza, bo przecież kontemplacja może się odbywać w różnych sytuacjach i w różnym otoczeniu. I ten czas, który spędzamy na trasie, idąc powoli, nie spiesząc się nigdzie, jest doskonały do tego, żeby właśnie jeszcze raz przewartościować swój system, żeby sobie zadać pytania, czy ja te wartości, o których myślę, mówię, o których się mówi, o których się myśli, które są, czy ja rzeczywiście w nich jestem, czy ja rzeczywiście ich przestrzegam, czy ja rzeczywiście z nimi żyję w jakiś sposób.
Na co dzień piszę. Najczęściej wiersze, ale też i zajmuje mnie proza. Napisałem też o Camino, napisałem też opowiadanie, które traktuje o człowieku, który szuka właściwej, może nie będę opowiadał. Nie lubię opowiadać o tym, o czym piszę. Tak to, <laughs> lubię zostawiać czytelnikowi interpretację. Zawsze, kiedy się opowiada o czym dana rzecz jest, to niestety, ale się <clears throat> może nie narzuca, ale się gdzieś czytelnikowi podpowiada.
Każde przebywanie w naturze, podążając do Kompostelli, daje tą możliwość, że możemy za każdym razem nawet na tą samą rzecz spojrzeć z zupełnie innej strony, z wielu powodów, ze zmęczenia, z powodu deszczu, z powodu słońca.
A wreszcie dotarliście!
O,
No cześć, cześć, cześć. A co tak długo? Cześć, cześć, cześć Arturze.
Artur, Zbyszek,
Witam cię serdecznie.
artysta.
Wejdźcie, wejdźcie. No takie tam są, widzicie, moje skromne progi. A to tam są. Jak tam podróż?
Doskonale.
Zobacz, nie? To jest taki rodzaj kiru, który Którym okrywano trumny na morzu, kiedy nie było ziemi, wiesz co, i po prostu, a oni w tym momencie, wiesz, dlatego tu jest taki zabieg polegający na tym, że część idzie w dół ziemi, jest jakby przebiciem do morza, a to idzie do góry, wiesz.
To ostatnia moja rzecz, którą napisałem.
O, to znaczy, że powiązałeś już myśli? <laughs> Łańcuch myśli powiązane. Kurczę. Uwielbiam tę poezję. Chyba jesteś najlepszym toruńskim, a może i nawet światowym.
No, zostawmy. A ilustracja czyja jest?
Światowym zostawić? To, kurwa, wiesz, że to mi przypomina Majkę Artura? To zgadza się? <laughs>
Gdzie jest Artur? Gdzie jest Artur?
Co? <laughs> Ja dużo, dużo śledziłem z twoich rzeczy w internecie, kurczę, i okazuje się, że ty jesteś człowiek orkiestra.
O żeż ty, no to. A tego to nie wiem. <laughs>
No nie, ale tyle mediów, kurczę, wiesz, i fotografia, rysunek, kurczę, wiesz, malarstwo, architektura.
A, no troszkę tam, tak. No z architektury to może niedużo, ale no.
To trochę jesteśmy podobni też do tego. Ja też, wiesz, mnie tyle rzeczy kręci, ale
No to jest tak, żeby się...
wiesz, nie na wszystko jest czas po prostu, wiesz.
No.
Ale świetne są te, kurczę, wiesz, historie. Ale wiesz co, jak patrzyłem na twoje obrazy, to jakiś taki klimat szkoły paryskiej w tym widać, wiesz, nie obrażasz się, mam nadzieję.
Tak. Nie, w żadnym wypadku nie. No uważam, że no tak, no. Chodzi się do jakichś szkół i to ślad potem pozostaje gdzieś. Dyplom zrobiłem z grafiki właściwie.
Idziemy tak, idziemy. Kiedy już jesteśmy u ciebie, to chcieliśmy się zatrzymać na chwilę, nie?
Super. A może przenocujecie?
Niedługo.
Co?
Z dziką przyjemnością.
No.
Mam, słuchajcie, mam tam naprawdę kupę miejsc do spania, także posiedzimy, pogadamy.
No pracownie to...
To co, pójdziemy do chaty, to co?
Idziemy.
No, dobra, dobra.
Dobra, tam coś wypijemy na ciepłego, coś zjemy.